Witam serdecznie. Detektyw Prawdy Anty-T V. Ta końcówka Anty-T V została zaproponowana mi w komentarzach. Ma to sens, faktycznie. E, telewizja jest źle kojarzona, a Anty-T V mm, może oznaczać też w zamian za kłamliwą telewizję, ponieważ to, co słyszycie w telewizji, yy, nijak się ma do rzeczywistości. Nie ma tam przedstawionej prawdy, są albo półprawdy, albo ćwierć prawdy. I powiem wam, że nawet na YouTube, chcąc przeszukać jakieś informacje, to nie mam czego włączać. Mam kilka kanałów, które czasami słucham, niektórych częściej. I to prawda, nie mamy, nie mamy telewizji, a ta telewizja tradycyjna nie jest telewizją prawdy. To jest telewizja propagandy. Wszystko jedno, jaki kanał włączycie, czy Polsat, czy T V N, czy T V P, Propaganda Info. Tam prawdy nie ma. No ale dobrze, przejdźmy do newsa. Elon Musk ujawnił, że tajemnicze uruchomienie neuronowego ogniwa stymulującego mózg, które założył, jest bliskie rozpoczęcia testów na prawdziwych ludziach. I powiedział tak: nie testujemy jeszcze ludzi, ale myślę, że nie potrwa to długo. E, taką deklarację złożył niejakiemu Joe Roganowi podczas podcastu, który tutaj widzicie na swoich ekranach komputera, tudzież y, smartfonów. No i dodał, być może uda nam się zaimplementować połączenie neuronowe w ciągu niecałego roku, myślę. Jest to wielka ciekawostka, ponieważ dziecko Elona Muska, które urodziło się kilka dni temu, yy, ma imię, w którego skład wchodzi taki człon A dwanaście, gdzie podobno A ma zna-, oznaczać archanioła, no A dwanaście, kto wie, czy nie te dwanaście miesięcy. W lipcu dwa tysiące dziewiętnastego roku firma Muska ukazała plany wstrzelenia do dziur, do dziur w czaszkach, w czaszkach badanych za pomocą laserów i wprowadzenia elastycznych nici elektrod do ich mózgów. I jakie argumenty podaje Musk związane z bezpieczeństwem tego przedsięwzięcia? Ludzie umieszczają w swych ciałach monitory serca, stymulatory na napady padaczkowe, umieszczają sztuczne biodra, kolana, ale jak zauważył Jasper Hamill w The Sun, technologia ta, pozwa-, technologia Elona Muska, o której mówimy, pozwoliłaby rządom i korporacjom na sprawowanie kontroli, którą większość ludzi uznałaby za przerażającą. Podłączymy komputery do naszych prawdziwych mózgów i zmusi to nas do pytania, czy to my siebie kontrolujemy, czy już oni nas kontrolują.
Chip Neuralink ma obejść rdzeń kręgowy i bezpośrednio połączyć mózg z kończynami. Elektrody będą umieszczone w mózgu przez robota, pozostawiając w czaszce jedynie niewielką bliznę. Brzmi zachęcająco, bezpiecznie, ale sam Musk nie kryje tego, jak to już wygląda, bowiem powiedział, że nawet w łagodnym scenariuszu sztucznej inteligencji jesteśmy w tyle, więc jak jedziesz na przejażdżkę samochodem? Jeśli nie możesz ich pokonać, dołącz do nich. To jest mowa o sztucznej inteligencji. W pewnym stopniu jesteśmy już cyborgami, powiedział Musk Roganowi. Masz telefon, laptop i jeśli zgubiłeś telefon, masz wrażenie, że brakuje ci zespołu kończyn. I tutaj możemy się częściowo zgodzić z panem Muskiem, z tym, że y, póki co y, nie mamy połączeń telefona, telefonu z mózgiem. A do tego on chce doprowadzić. Chce on doprowadzić do połączenia komputera, który byłby podłączony do światowej sieci, z twoim mózgiem. I jaki to ma związek z proroctwem biblijnym zawartym w trzynastym rozdziale Apokalipsy? Ano taki, że po zintegrowaniu ludzkiego mózgu z komputerem i siecią Microsoftu, osoba przyjmująca znak bestii będzie bezwolną jednostką i w tej sytuacji staje się zrozumiałym, dlaczego wszyscy, którzy przyjmą znak bestii, będą bluźnić Bogu i dlaczego będzie już za późno na odwrót, na przyjście do Boga. Dlatego, że już nie będą mogli sami decydować, nie będą tak zwanymi suwerenami. Po prostu nie mogą zdecydować już sami o sobie, będą półrobotami wykonującymi polecenia systemu bestii. Do tego może dojść. I do tego zapewne dojdzie. Ta decyzja będzie decyzją życia i śmierci, zarówno tej pierwszej śmierci, jak i tej drugiej. Bill Wrota opatentował urządzenie do skomunikowania mózgu z komputerem. Dodajmy do tego kryptowaluty, dodajmy do tego dochód gwarantowany, o którym pisuję na swoim blogu od trzech lat, a staje się zrozumiałe, do czego to wszystko prowadzi i do czego dojdzie. Szanowni słuchacze, apeluję do wierzących. Módlmy się o swoich bliskich, znajomych, sąsiadów i informujmy ich o faktach, bo to, co podaję, to są łatwo weryfikowalne informacje. Można je sprawdzić w internecie, na niszowych portalach, portalach prawdy, nie portalach jakichś tam spisków odjazdowych o kosmitach, o U F O i tak dalej, tylko na portalach prawdy. To akurat jest informacja ze strony futurizm kropka com.
Wszystkie rządy na świecie pracują dla światowego satanizmu. I chciałem wam powiedzieć, że dzisiaj widziałem na Facebooku podczas relacji online z manifestacji, jaka była chyba w Warszawie, podejrzewam, pewien policjant miał oznaczenie, taką plakietkę, jakby na, naszywkę pozapaństwową na swojej ręce, chyba na lewej ręce. I zgadnijcie, co na niej było. Była na niej czaszka. No, niewiarygodne. Ja będę postarał się odszukać tego filmiku i osobno go wam zrelacjonować, ale ja temu nie dowierzałem i nie dowierzał temu sam film, filmujący, który podkreślił to, że policjant miał y, wizerunek czaszki na swoim mundurze policyjnym, można powiedzieć no, korporacyjnym, tak? Ale jednak miał y, taki emblemat. No i cóż, system bestii to po prostu sataniści i będziecie się o tym przekonywać za jakiś czas i co ja wam udowadniam. A póki co dziękuję za uwagę i życzę jak zwykle wszystkiego dobrego. Cześć i czołem.